Pochodzimy sobie po jeziorku, kochani. Wędusia, jak widać, zostawiłem pod drzewami. Po prostu jak zwykle w ostatnich dniach ciężki temat, żeby cokolwiek wydłubać. Myślę, zamiast filmu <clears throat> pokażę wam jeziorko i powiem wam, naprawdę jest zajefajne. Ja tutaj rok w rok przyjeżdżałem. Witam rybkę Polszczyzna, witam, siemano. Patrzcie, jakie jeziorko. Nie wiem, jak to na kamerze będzie widać, bo to jest pozarastane z brzegu. Hej, cześć, cześć Łukasz. Łukasz, znalazłem fajną rzeczkę. Prawdopodobnie jeziory będzie można na smużaki połowić. Nie wiem, jak tam macie odbiór. Dobra, przejdziemy kawałeczek dalej. To jest jeziorko około trzech hektarów, kochani. A y, to... A tutaj, kochani, powiem wam tak, w tym jeziorze jest wszystko. Karp, lin, leszcz, sum, full okoni, szczupaki. No, ostatnio nie za bardzo chcą brać, wiecie, nie? No ale po, po prostu ja myślę, że to dlatego tak jest, że w tym roku tutaj zimy nie było w ogóle, ani, ani mrozów, ani, ani grama śniegu, nic, kompletnie nic. Myślę, że tarło szczupaki miały wcześniej. Teraz już jest spoko. O, <laughs> Tomek, jedziesz? Jedziesz. A jedź, kurde, ja ci mówiłem, że zrobię live'a. Zobaczysz, jakie jezioro. Nie wiem, jak, czy widzicie tutaj, bo to jest wszystko tam pozarastane, pod wodą widać, ale podejdę w inne miejsce. Zobaczycie fajne miejscówy, wam pokażę. Jest naprawdę zaje fajnie. A jak? Nad wodę, kochani, nad wodę, a nie, a nie obijać się w domu i jej tam <laughs> pierdzieć w gacie. <laughs> Ruszamy nad wodę, kochani. Ja jeszcze walczę. Dzielimy chwilę odpoczynku. Dalej będę młócił, ale powiem wam szczerze, naprawdę jest lipa. Jakieś sporadyczne branko, dwa małe pistolety poniżej czterdziestu, także nawet filmu nie robię, bo to nie ma co. Ale tu jak jest, jak już wszystko, jak ryby tutaj się otrząsną, to naprawdę będą gryzły niemiłosiernie. A tu jest naprawdę miejscówka, ja wam pokażę kawałeczek dalej, przejdziemy. Tam, o, tak naprzeciwko jest taka przesieka. Tam jest moja ulubiona miejscówka na szczupły.
Tak, no, żywiec to by tutaj, o, tu by żywcem to narozrabiał i to zdrowo, no ale ja nie łowię na żywca. Ale przerwało, dobra. O, witam wędkarski Kowalski, pochwal się jak u ciebie szczupaki, bo u mnie to lipa totalna. No, <laughs> ja wiem, tutaj to też święto, bo tu wielu przychodziło ze spinningami kompletnie nic, echo. Zaraz wejdę do wody, kochani. Nie wiem jak widzicie, ale tutaj co już widzicie wszystko na ekranie, to jest tutaj dno widać. Tam dalej normalnie wszystko co widzicie to jest wszystko dno, kochani. To jest woda, kryształ, dosłownie kryształ. Ja to nie widzę, bo mi się światło odbija na tym, na telefonie. Także to co już widzicie, te zarośla pod wodą, to wszystko liście, to, to wszystko jest pod wodą. Woda miodzią, mówię wam, miejscówy tu są, tak jak widzicie tutaj fajny taki spad do dołu jest. No on jest trochę pozarastany, trzeba wysoko przynęty prowadzić i, i skusić go, żeby wystartował, bo tak do pyska to się mu raczej przynętą tutaj nie wiedzie. No ale mówię wam, że jeziorko jest naprawdę spokój, nie przyjeżdża tu zbyt wielu ludzi. Dwóch, trzech karpiarzy czasami, no czasem się trafi dzień, że jest więcej, ale tak dwóch, trzech, jeden. A często przychodzę tutaj, jak przyjeżdżałem, to to w ogóle jestem sam, nie ma nikogo. Jak widzieliście na poprzednich filmach, jak tu łowiłem szczupaki, to właśnie tu nieraz jest w ogóle bezludzie. A naprawdę, o, jak biorą u ciebie ładnie, no widzisz, a tutaj, a tu porażka. No widzisz, inna szerokość geograficzna, ale ja zauważyłem, że tutaj jest jakaś taka prawidłowość, że one tutaj po okresie, yy, kiedy po, położą już ikrę po tarle, to ten, to po jakimś czasie żerują jak wściekłe, a potem cisza. Jakiś czas jest cisza, a potem zaczyna się normalne żerowanie. <clears throat> Myślę, że tutaj to one brały, że tu kwiecień dobry był na szczupaka. No niestety, jak wiadomo, zakazy, zakazy, zakazy. Także nie łowiłem, a tak miałem takie przeczucia. Zimy nie było, ani grama śniegu, mrozów nie było. Jak trafił się jakiś tam mrozik minus trzy, no to już święto było. A patrzcie, kochani, jedziemy na kolejną miejscówę. To, co wszystko widzicie, to wszystko pod wodą, to dno widać normalnie.
Woda jest, mówię wam, niesamowita. No jest piękna woda, woda, lustro, kryształ. A ryby, jak mówiłem, to wszystko. Karpie, liny, leszcze, płoci to normalne i tak dalej. Ale no jest szczupak, jest karp, jest sum. Ale muszę okulary założyć, bo nie mogę doczytać wszystkich tych. A, a pozdrawiam Maciej, za Mateusz, ciebie również. A na okonia to jeszcze czas, na okonia to przynajmniej nie wiem jak tam, gdzie u was, ale on w tej chwili jeszcze w tarle jest. Ja już słyszałem, że gdzieniegdzie już wychodzą do przynęt, się pokazują. Może lada moment odpalą, jak wszystko wcześniej ruszyło, także myślę, że może i <coughs> okoń wcześniej. Bo ja sam też za okonie teraz sobie ultralighta szykuję na okonia. No. To gdzie niegdzie dziubią. Konkretne okonie to jeszcze tutaj, jeszcze chwila, moment. Myślę, że lada moment powinno. Pojadę jeszcze na kap. Cześć Martin. A, jeszcze raz. A, tak, na martwą rybę mogę, mogę, na martwą rybę mogę tutaj łowić. No ale jakoś nie mogę się przełamać do tej martwej ryby. Ja wiem, że ona jest skuteczna, że to, że tamto. Ale powiem szczerze, <laughs> ja lubię sportowo, no. Mateusz, ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie ty tam mieszkasz, jak, jak, w jakim rejonie, czy ty jesteś tu w Niemczech, czy jesteś w kraju. To wszystko zależy, kiedy one, one się ruszają, jak tylko tarło, bo one nie w każdym miejscu, na rzekach już inaczej one kończą tarło, na jeziorach jeszcze inaczej. Zawsze jest jakaś różnica. Także po prostu trzeba wody pilnować. To ja już, jak na jeziorach jeszcze tutaj mi na przykład jeszcze w zeszłym roku było kiepsko, to już koniec maja, początek czerwca już zaczął brać. Na kanale już brał, na takim małym kanale już brał. No i zaczął ładnie brać wtedy na takim jeziorze na linę, że tam z kolegą jeździłem. <clears throat> Także myślę, że koniec maja, myślę, że jeszcze może z tydzień, dwa, ale skoro tak było wcześniej, no wszystko wcześniej, myślę, że szczupaki też dużo wcześniej się wytarły. Także tutaj maj zaczęliśmy na pewno nie po tarle szczupaka, tylko on jak już sobie praktycznie stał. Bo powiem wam szczerze, że wędkarzy, wielu wędkarzy tutaj łowi i mówią, że to nienaturalne, <laughs> że, że sporadycznie gdziekolwiek jakiś pistolet, gdzieś coś się trafi, gdzieś ładny szczupak, a to jeden, gdzieś tam na dziesięciu, dwudziestu spinningistów ktoś jednego strzeli przypadkiem i to wszystko. <clears throat> Tak jak mówiłem, dzisiaj tylko dwa pistoleciki małe tutaj trafiłem. Obłaziłem tej wody, obrzucałem, obrzucałem. Ale powiem wam, no jest naprawdę fajnie. O, teraz wejdę wam pokażę swoją miejscówkę, gdzie bardzo lubię łowić.
No, na kanałach, jak mówiłem, on... Trzeba czekać, trzeba pilnować, kiedy on skończy tarło, wtedy będzie brał naprawdę jak wściekły. Można naprawdę wtedy bardzo ładnych okoni. Ja łowiłem na kanale i na obrotóweczkę łowiłem. Na jednym kanale i mam taki kanał, gdzie tylko żółte gumki. Na żółte gumy walił jak wściekłe. Znowu włazimy do wody, kochani. A bateria mi się rozładowała. No to może pomyślę faktycznie o takiej zasiadce, żeby sobie pojechać, wziąć jakiegoś namiocika, żon, żonę pod pachę, że, bo będzie pisała, że ją zostawiam, no i tego, i można było pojechać. Na trupka popróbować. Oj. A ja mieszkam, Miłosz, ja mieszkam w Bramsze, koło Osnabrücka. Niedaleko, no. dwanaście kilometrów. <coughs> Widzicie, kochani, jakie piękne jeziorko. No, do niego przyjeżdżam, trzydzieści kilometrów mam na to jezioro, ale powiem wam szczerze, że lubię. Naprawdę lubię, nie, nie szkoda mi jechać. No, na twistery też można próbować, pewnie, że można. Twister czasami właśnie działa jak co, co inne zawodzie, a twister potrafi robotę do niezłą zrobić. Widzicie, kochani? O, tutaj chodzę. O, teraz woda trochę faluje. I myślę, że widać, że tam widzicie, jak dno spada. Kurde, jakieś robaki do mnie latają, wsiadają mnie. Mówię wam, woda tutaj jest czyściutka, krystaliczna. No i są piękne ryby, naprawdę są piękne ryby. To jest jedna z moich ulubionych miejscówek. Zawsze wchodzę kawałek do wody, na sam skraj i obrzucam tam taki wachlarz duży tutaj obrzucam, bo tam jest, są miejsca wolne, są takie kępy roślinności i tak dalej, bo wszystko wyczułem pod kijem. I tam przeważnie bardzo często coś wyskakuje z nich i łups, jeb i siedzi, jeb i siedzi. No, ale nie dziś. <laughs> Także mówię wam, kochani, woda jest naprawdę piękne jeziorko. Myślę, że częściej po takie live'iki, gdzie jeżdżę, żebyście sobie popatrzyli na te wody, na których łowię. Tak, żebyście wiedzieli, łowię, kochani, tak samo jak, jak wy wszyscy. Bez echosond, kiedy mam zakaz, to chodzę po, normalnie po brzegu, a jak pływam bellyboatem, tak samo. Wszystko na wyczucie i się łowi, kochani. Oho, kochani, muszę kończyć live'a, bo mi bateria pada. Finito. No szkoda, że tak krótko, nie wiedziałem, że mam tak mało tego prądu, a kabel z kamery mi do powerbanka nie pasuje. Nie wiem, co jeszcze widzicie, bo mi się okre... O. No. Dobra, kochani, jeszcze parę rzutów sobie zrobię. No ale nie wiem, mnie to z nadwody to normalnie nie, nie, się nie wyciągnie, no.
Ptaki śpiewają, jak widzicie, luz, blues na wodzie jest pięknie, spokojnie, cisza. Człowiek nawet jak nie połowi, to i tak jest fajnie. O i tak jezioro można praktycznie obejść naokoło. Miejscówki już tak wydeptane, wydreptane, także wszędzie można sobie, o, widzicie, na drugiej stronie tam sobie piknikują. A też tam wędki pozarzucane i sobie siedzą, wypoczywają ludzie. O, no. I to jest jeziorko, które się nazywa Holezi. W składzie wód N B A, także kto jest w tym naszym stowarzyszeniu, a jest was wielu, można tu sobie przyjechać. Tylko że no woda jak woda, powiem wam, jest świetna, ryby full, ale mają tą samą przypadłość, co nasze polskie ryby, nie zawsze chcą brać. <laughs> O. Tutaj tak, myślę, że tam żywiec czy trup mógłby, mógłby nieźle, mógłby tutaj narozrabiać. Ale wiecie, ja, ja to najbardziej to lubię tak sportowo. Gumki, blaszki jakieś. No dawno już woblerów nie używałem, a tutaj myślę, że wobler też mógłby za płytko schodzący, tak do metra półtora i popkiem też można było. O, jak drobnica widzę się tu kręci. Krążki się pokazują. O, rybka jakby się troszeczkę uaktywniała trochę. O, proszę. Ale trzeba będzie jeszcze iść. Ja mi pada, ale jeszcze do... No ja tam nie widzę już prawie nic na tym monitorze, jeszcze jakieś odcienie. Myślę, że wy widzicie lepiej. A, no dobra. O, oczywiście konkurencja na wodzie Perkos. Jest tutaj ta parka, ona tu mieszka już jakiś czas. A widziałem dzisiaj, kochani, widziałem akcję, jak wydaje mi się, że to był sum, bo potężne rybsko zaatakowało kurkę wodną. Ale dzioba wydarła, a jak darła. Poszła po zewnętrznej dzidę, wypaliła. Tam na przykład jest ta kępa drzew. Tam jest zakaz wstępu. Tu ze skraju można, ale tam ptaki mają swoje siedziby, no nie można im przeszkadzać. Także tam wejścia nie ma. Łowić jest gdzie. Aby tylko chciały brać, kochani. Aby tylko chciały, a będzie git.
Dziś jakieś ciężkie powietrze, no zapowiadali deszcz, no i faktycznie parno zbiera się na deszcz, taka pogoda, mówię, powinno coś gryźć, no a one uparły się, echo. O, jak widzicie, wędusia sobie stoi, kijaszek stoi, podbierak też gotowy. O, typowa moja szczupakówka, to jest model Detox Iron Claw do sześćdziesięciu pięciu gram, ale rzucam też i dziesięciogramówkami, tam dziewięciu, tam nie przeszkadza specjalnie, no ale myślę do lekkich przynęt to nic nie widzę, dosłownie nic. E, dobra. Dobra, przerzucimy tak. Nic nie widzę, ja pierdzielę, co się tu dzieje? Nie mogę rozczytać. Malgarten zeszła mi, jedno, jedno duże rybsko zerwałem, tylko Malgarten i to wszystko. Tam wysoki brzeg bardzo. Nie wiem, kochani, jak wy, ale ja już nic nie widzę dosłownie.